Ja, ja mam do pani poseł Róży Thun, która wsławia się tutaj w antypolskich wystąpieniach i wystawach związanych z murem na granicy polsko-białoruskiej.
Wystawach.
Tak sobie wyobrażamy ochronę Polaków i Europejczyków. Proszę mi powiedzieć, jak Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga, zagłosuje w referendum? Bo jest pytanie o właśnie tą politykę polsko, znaczy o politykę dotyczącą muru polsko-białoruskiego, bo ja pamiętam na Komisji Środowiska, kiedy pani wypowiadała się o tym murze, że to jest absolutny wstyd, hańba i że należy ten mur zburzyć.
I ja tak uważam niestety, że ten mur to jest jakaś polityka pierwszej połowy dwudziestego wieku czy czasów żelaznej kurtyny. Te czasy się już skończyły. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt na ogół zostawia swobodę działania wyborcom, żąda dokładnej dyskusji. Pytania w tym referendum są tak absurdalne, kiedy pan skończy bić żonę, czy kiedy żona skończy bić męża. To mniej więcej w tym stylu są pytania. Ja osobiście w tym referendum udziału nie wezmę, dlatego że po pierwsze ono nie powinno się odbywać równocześnie z wyborami, w tym samym lokalu i tak dalej. To jest w znacznym stopniu To jest w znacznym stopniu łamanie i tajemnicy wyborów i budżetu, który powinien być bardzo ściśle rozliczany tylko na kampanię wyborczą, a tutaj jakiś budżet leje się z nieba, który rzekomo jest na jakieś referendum, którego w tej chwili nikt nie potrzebuje.
Oszczędność. Jaki to budżet i skąd się leje?
Więc ja, ja osobiście w tym referendum udziału nie wezmę, wezmę oczywiście udział w wyborach.